Let the darkness take control.
Hejka, tutaj LGAMERka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmie będziemy, y, idziemy do Nuba, bo z tego co wiem, Nubo już wrócił ze swojej krótkiej przygody. Tak, miał przygodę w poszukiwaniu Dirta i my jedziemy do niego, albo po prostu on przyjedzie tutaj. W sensie, jakby wam to powiedzieć, my nagraliśmy dużo już, ale <laughs> zapomniałam włączyć nagrywania i się nie nagrało. Ej, czemu on jedzie do tyłu? Nubek, chyba w złą stronę jedziesz. Elo. Czekajcie, zanim pojedziemy. Będzie szybciej, bo mnie mi się nie chce biegać. Dzisiaj, dzisiaj w szkole się długo nabiegałam. Powiem wam, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, a jeszcze potem wyrównawcze. Aha. Ej, to nieźle, Nubek, obróć się do tyłu. Nubek, ob- obróć się do tyłu. Nie bij mnie! Dobra.
Noobek trzysta dwadzieścia jeden mówi F O.
Elo, elo. Dobra. Ja cię miałam, Nubek, na słuchawkach w ogóle. W sensie, no, bardziej dźwięk minecraftowy. Yy, I mam, Nubek, pytanie.
Noobek trzysta dwadzieścia jeden mówi twy dla Selou.
Ty wy... Czekaj, bo ja nie wiem, co ty do mnie napisałeś. W ogóle...
Noobek trzysta dwadzieścia jeden mówi F O F O twy dla Selou.
Elo, elo, ty dlaczego? Coś takiego? Dobra, nie wiem, wolę nie wiedzieć, co tam napisałeś. Dobra. Tutaj jest twoja stara chata. No. Dobra. Yy, tutaj jest w ogóle buda twojego...
Noobek trzysta dwadzieścia jeden mówi love.
Shiftem. Shift i stajesz. A! Ja nie mogę.
Noobek trzysta dwadzieścia jeden mówi love.
Klikasz shifta. Dobra, chodź za mną. Chodź za mną, chodź.
Dobra, y, tu jest moja chata. Czy ty jesteś mi na głowie? Nie. Y, tam jest moja chata. Y, oraz mamy... No,
Noobek trzysta dwadzieścia jeden mówi us long tlu.
no siedzę. Ej, czy... No. O, ja na tobie siedzę. <laughs> Dobra. Teraz się nie bawmy nowymi plu- pluginami, chyba to się nazywa. Dobra, chodź. Do wody cię wrzucam.
Noobek trzysta dwadzieścia jeden mówi pli.
Nie gadaj, że ty się do fontanny ze- zeszczałeś. Znowu. O. Aha, ci on szcza do fontanny. No widzicie, widzowie? Ładzik się na ciebie wydrze, wiesz o tym?
Noobek trzysta dwadzieścia jeden mówi pri.
Tak, czyli on robi gówno. <laughs> Do fontanny. Czekajcie, idę po popatę.
Noobek trzysta dwadzieścia jeden mówi pre.
Nubek. Nie szcza się do fontanny. Nie bij psa Łaciks! To jest pies... Ła... A nie, dobra. Albo nie wiem, czym to, czy to jest... Nie, to jest pies Nelci. To jest pies Nelci. To jest domek Nelci. To jest domek Nelci, tu jest jej kot. To jest jej kotek. Dobra, ej, zrób wieżowiec. Nubek, zrób swój wieżowiec. Nubek. Ej, nie niszcz Nelci domu! Dobra, mnie tu nie było. Yy, Nubek, czekaj, ja ci zrobię miejsce. Ja ci zrobię miejsce, gdzie będziesz robił wieżowiec. Chodź. Albo ja ciebie tepnę po prostu. Mogę ja ciebie tepnąć?
Ym, kurczę, gdzie bym mógł być ten wieżowiec? To bo tutaj mojej starej bazy już tutaj nie będzie. Na pewno. Dobra, Nubek. Y, jak masz swo... T P to się chyba nazywało. Nubek LGAMERka. Dobra. Nubek. Y, tutaj zbudujesz swój wieżowiec, dobra? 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 Zbudujesz tutaj swój wieżowiec?
Noobek trzysta dwadzieścia jeden mówi Cłolest.
Zbudujesz tutaj swój wieżowiec z dirta? Nubek, zbudujesz tutaj swój wieżowiec z dirta? Czekaj, z, B, U, D, U, I, E, S, S, W, U, I, W, I, E, Ż, O, W, I, E, S, S, D, I, R, T. Ach.
LGAMERKA mówi z B U D U J S S W U J V R Z O V E C z Dirta.
Zbudujesz swój wieżowiec z dirta? No jeszcze nasionka jak ci się przydadzą.
Noobek trzysta dwadzieścia jeden mówi Laki.
To no taki, no, taki, taki, taki pół niski, pół duży.
Noobek trzysta dwadzieścia jeden mówi Slil.
No. Zrób po prostu.
Noobek trzysta dwadzieścia jeden mówi Slil Sefno.
Widzowie, jak wiecie, co on pisze, to napiszcie w komentarzach. Nubek. Patrz, jest dirt, co nie?
Noobek trzysta dwadzieścia jeden mówi.
Czekaj, ja ci tutaj zbiorę dirta. Patrz. Zbiorę ci tutaj trochę dirta i patrz. Budujesz taki wieżowiec. Robisz tak. O, i tak do góry.
Noobek trzysta dwadzieścia jeden mówi O C.
Chyba ok mu chodzi. Matko boska. On kilofem, on kilofem ten buduje. A jest w ogóle siekierka? Funk. Nie no, mi siekierka nie działa. Dobra, widzowie, a więc ja na razie pójdę może na spektatora i sprawdzimy, jak Nubkowi idzie albo coś. Albo fontannę sprząta. Jeszcze on tam do tej fontanny chciał kota Nelci. Dobra, nawet nie próbuję go popchnąć, bo tam, w tamtą stronę, bo nawet jeszcze przez przypadek ja wpadnę do tej fontanny. Dobra, czekajcie. To ja idę.
Bo Nubek się do niej zeszczał. E, idziemy wysprzątać fontannę, a, e, a w ogóle, nie wiem, czy widzieliście, że Łocik zrobiła taką piękną fontannę. I teraz trzeba wysprzątać. Okej, widzowie, fontanna już wysprzątana. Zobaczymy zaraz, jak Nubkowi idzie. Tylko mam nadzieję, że w ogóle zrobił dobrze, dobrze wieżowiec. Wieżowiec. Fontanna jest już czysta, jak widzicie, byłam w domku e, przed chwilą. Trochę długo się to... Ten... Nubek to w ogóle zbudował? Okej, czyli Nubek dopiero zaczyna budować. Możemy mu jakoś też pomóc, na przykład. Dobra, to ja, widzowie, idę na razie po dirta. Dobra, widzę, ja mu pomogę, bo wiem, w jakim kierunku on zmierza. Nie, albo jednak nie wiem. No, tak, no on tak zmierza, no faktycznie. Mhm. No dobra, no to Nubek, widzę, sobie dalej buduje. A ja wam, widzę, coś fajnego pokażę.
Noobek trzysta dwadzieścia jeden mówi slade lokoncle.
Dobra, dokończę sobie. Ja wam, widzę, pokażę coś, patrzcie. Patrzcie na to. Pokażę wam od góry wszystko. Patrzcie. To wszystko to są Martynowice. Patrzcie, jakie to duże w ogóle. To jest bardzo ogromne. I to wszystko po prostu budowaliśmy w całe pół roku. I widzowie, jeśli zostawicie pod tym odcineczkiem łapkę w górę, to jedna łapka w górę to powiększanie Martynowic. Zostawcie łapkę w górę. A w ogóle do, do Nikodema trzeba też powiedzieć, żeby dokończył ten jeszcze hotel, bo zaczęli, zaczął go budować, jak zaczynał nagry- grać w ogóle na Martynowicach, czy jakieś pół roku temu <laughs> i nadal go nie skończył. Więc dobra, widzowie. Więc to tyle na ten odcineczek. Subskrybujcie mój kanał, jeśli tego nie robicie. Nubek dokończy swój wieżowiec. W kolejnym pokażemy na pewno, jak jego wieżowiec wygląda. A my się widzimy w kolejnym filmie na moim kanale. Subskrybujcie. Pa, pa!